Pidgey jest Pokemonem dwóch typów, normalnego i latającego, wprowadzonym w generacji pierwszej. Biologia. Pidgey to mały, pulchny ptasi Pokemon. Jest przede wszystkim brązowy z kremową twarzą, spodem i lotnymi piórami. Na czubku głowy znajduje się krótki grzebień z trzema kępkami. Środkowe pióra grzebienia są brązowe, a dwa zewnętrzne pęczki mają kremowy kolor. Tuż pod jego grzebieniem znajdują się wąskie, brązowe oczy. Kątowe czarne oznaczenia rozciągają się od oczu po policzki. Ma krótki, gruby dziób i stopy z dwoma palcami z przodu i jednym z tyłu. Zarówno dziób, jak i stopy są szaro-różowe. Ma krótki, brązowy ogon wykonany z trzech piór. Pidgey ma niezwykle wyostrzony zmysł orientacji i instynkt samonaprowadzający. Może podróżować prosto do swojego gniazda, niezależnie od tego, jak daleko mógł odlecieć. Jest potulnym Pokemonem i generalnie woli uciekać przed wrogami niż z nimi walczyć. Szybko trzepocząc skrzydłami, może wzbijać chmury pyłu i tworzyć trąby powietrzne, aby się chronić i wypłukać z ukrycia potencjalną zdobycz. W generacji trzeciej taniec piór był jego osobistym ruchem. Pidgey jest bardzo powszechny w całym swoim obszarze i często można go zobaczyć na łąkach i w umiarkowanych lasach. Ekans i Sneasel są naturalnymi drapieżnikami Pidgeya. Pidgey żeruje na Seedotak. Ciekawostki. Pidgey ma najkrótszy odgłos ze wszystkich Pokemonów, trwający tylko zero przecinek sto osiemdziesiąt jeden tysięcznych sekundy. Pomimo swojej nazwy Pidgey bardziej przypomina wróbla, jemiołuszkę cedrową lub strzyżyka karolińskiego niż gołębia. Istnieją jednak odniesienia do poczty Pidgeya, nawiązujące do gołębi pocztowych. Jego kategoria, drobny ptak, może sugerować, że Pidgey opiera się również na sikorce. Wydaje się jednak, że wraz ze swoimi rozwiniętymi formami ma więcej cech związanych z rybołowem niż z gołębiem czy sikorką.